Cześć, witamy Was w kolejnym filmie na tym kanale. E, Dzisiaj będziemy realizować challenge, który dostaliśmy od Kasi z TikToka, e, na którym też działamy. Dawid z Dominiką już ustawiają kadry. Będziemy nagrywać za chwilkę w ogrodzie u Dominiki. Dostaliśmy challenge, tak zwany ZagrajToChallange, czyli Kasia, która na swoim TikToku wrzuca utwory, które gra na akordeonie. Rzuciła nam challenge, aby dograć do nich swoją melodię na swoich instrumentach. Także zobaczcie, jak wyszło, my się ustawiamy i za chwilkę zaczynamy z pierwszym utworem. Jest mały problem z prądem na dworzu, ale Dawid kombinuje jak może. Będziemy nagrywać odcineczek tu na ławeczkach. Czekamy na Dominikę.
Kabel tam masz na oknie.
Hmm. Dawid rozporządza.
Czekaj, nie ciągnij kabla, bo nie za długi. Dobra, masz jeszcze trochę.
Wszystko ustawione, lecimy z pierwszym utworem Hej Bystra Woda. Kolejny utworek, Kareta Złota, tym razem Walczyk. No. Dalej lecimy.
Szła dzieweczka do laseczka.
Do zielonego.
Walczyk, podejście numer jeden. Albo dwa. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i... Wyszło.
Ale tak.
Trzy, cztery, raz.
O, to było to.
Teraz na koniec bonus od zespołu od nas. Zagramy jeden utworek, za chwilkę się pożegnamy. Raz, dwa, dwa.
Nie wiem, tak słabo.
Także dziękujemy Wam za odcinek. Zapraszamy do Kasi na TikToka. Zapraszamy do, do nas na TikToka, gdzie w niedługim czasie pojawi się również wyzwanie dla Kasi. Także mamy nadzieję, że Kasia podołasz. Obserwuj nas, na pewno Cię oznaczymy. My dziękujemy bardzo za e, film, za uwagę i widzimy się przy kolejnej okazji. Na razie.
Pa!
Aj, jednej, akordy.